Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać zadania tygodnia dziewiątego Fortnite. Tak, dokładnie, moi mili, już jest dziewiąty tydzień. Wicherek was pozdrawia, jak słyszycie. Znowu musi być na live'ie, na live'ie, na odcinku, jak zawsze jest go dużo. Zapraszam was również na moje poprzednie odcinki, na shorciki oraz Demon Rusha. Jak widzicie, ja już tutaj lecę z całym pakietem Hunter X, całkiem fajne skiny, bardzo mi się podobają. No i chciałem wam jeszcze serdecznie podziękować na samym początku za całe wasze wsparcie, dołączanie naszego Discorda, lajki, komentarze pod filmem, suby, suby z dzwonem, dzielenie się filmem z innymi, dzięki oraz oczywiście jeszcze poprzez wsparcie dziękuję wam, jak i kodem WazziGaming. Jeszcze raz dzięki. No i przechodzimy do zadania numer jeden tygodnia dziewiątego. A w zadaniu numer jeden musimy zadać przeciwnikom obrażenia najętym specjalistom, czyli niemalże to, co było ostatnio. Ja się tak zastanawiam, bo mogę wynająć Rumi, mogę wynająć Zoe, mogę jeszcze wynająć trzecią łowczynię, ale chyba sobie polecę tutaj na kamienne kitsune, na środek mapy i wynajmę mrocznego miałśniaka, chyba mroczny miałśniak. Nie jestem pewien. O, jest przeciwnik. I, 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 i jest mroczny miał... Ej, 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 dobra, wynajmuję go szybko. Jest, już zaczyna strzelać. Bardzo dobrze, dawaj miałśniak. Likwiduj wszystkich. Oh my god, z wszystkich stron do mnie strzelają, ja nie mam nic. Dobra. Trzeba wziąć furę. Dobra, jeden zlikwidowany. Dawaj miałśniak, strzelaj do nich. No, ej, ej, strzelaj. Zadaj przeciwnikom z najętym specjalistą. A to ja muszę zadać, czy, czy miałśniak musi? Sprawdzamy. Ja muszę zadać z wynajętym specjalistą. No cóż, no to jak widzicie, po prostu musimy mieć wynajętego N P C. No i zadać. Ja myślałem, że po prostu coś w stylu, a mamy specjalistę, ten specjalista musi zadać.
Tak, dokładnie, jeszcze. To kogo ty rzucasz tymi nade'ami? Dobra. No i zadanie numer jeden zaliczone. Super miałśniak. No, chodź tutaj na miniaturkę. O, już mi ucieka. Wiesz co, miaśniak? Eee, lecę do kolejnego. Następne zadanie to oczywiście odgrzewany kotlecik. Wyląduj w nazwanych lokacjach w różnych meczach. No i wylądowałem w pierwszej lokalizacji, jeszcze muszę w trzech różnych wylądować. A jestem ciekawy, czy zaliczyłoby mi to, gdybym się, nie wiem, wybił tutaj. Mm. Gdzie są te launchpady? Ale ja chyba nie dolecę tam. Co jest? Wytchnione. Nie, no nie ma szans, żebym tam doleciał. Może tutaj jak wejdę na ten drugi. Albo wiem, spróbuję z gejzera jeszcze. A o, launchpad! To jest to! No to jakby nie patrzeć, będzie wylądowanie. Dobra, to jest... <laughs> dziesięć metrów przeleciałem. Brawo ja. Jedziemy na wytchnienie żołnierza. Gdzie jest mój miałśniak? Miałśniak! A, w ogóle jak jesteście fanami Out, Fortnite i nie tylko, przykładowo jeśli gracie w Rocket Racing, przypominam, jeśli kupujecie ekipakę i macie tą ekipakę aktywną, to dostajecie karnet w Rocket Racing. Jak dostajecie pakiet w Rocket Racing, to normalnie macie odblokowywane auto za darmo, tylko wystarczy, że się zalogujecie w Rocket Racingu i odblokuje wam się w tym miesiącu Firebird, którego macie również dostępnego w Fortnite. Tak więc polecam i zachęcam do zalogowania się w Rocket Racing, aby odebrać bezpłatne auto. Jak dla mnie fajna sprawa, bo tu nie musi się wydawać trzy tysiące V-Bucksów, czy tam dwa tysiące osiemset, macie normalnie zaliczone. Znaczy odebrane auto. E, zaliczone to myślałem, że zadanie będzie, ale jak widzicie nie. Niestety nie działa to. Po prostu jest jeden na trzy. Musimy wylądować w innych meczach. Tak więc jedna lokacja na jeden mecz. Przechodzimy do zadania numer trzy. Zadanie numer trzy. Musimy zebrać przedmioty po zlikwidowanych graczach. Jak widzicie, ja mam tutaj całą ekipę, całe domowe przedszkole. Tu już Miałśniak mi ich tam wyjaśnia. O, dzień dobry. Co jest? On mi siedział za N P C i strzelał przez niego. Jaki cheater, cheaterosław. Dobra, ponosimy wszystko. Wszystkie fanty ponosimy. Ile mi zaliczyło? siedem. Niech będzie i siedem. Ej, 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 widzicie co on ma?
Strzela do mnie z tej rękawicy robaczego roju. No i pięknie gitara gra, wszystko podnoszę. Hop, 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 hop. I powinienem mieć już zaliczone zadanie numer trzy. I jest dziesięć na dziesięć, zadanie wykonane. Lecimy do zadania cztery. Zadanie cztery moglibyśmy również wykonać przy zadaniu numer trzy, no ale z racji, że chciałem, e, no, chciałem szybko ich zlikwidowałem. Musimy trafiać graczy w głowy podczas celowania z broni. Moi mili, to jest jedna z tych rzeczy, których nie robimy często, czyli celowanie z broni. A zwłaszcza ja, ja gram tutaj na przeciwników na moim poziomie, hehe. Mm, o, jakie fanty, co chwilę leżą te fanty wszędzie. Dobra, może ja się po prostu przemieszczę do mojego środka transportu, do mojej korwety. Mm, teraz gdzie oni mogą być? Ja jestem na środku mapy. Może w stronę szczerozłotych szyb się przyjadę. Let's go. O! Kogoś słychać? Nie wiem, czy wy słyszeliście. Bardzo cicho, ale był taki odgłos strzałów. Lecimy. Czy to było z szczerozłotych szyb? No, coś pusto. No nic, będzie trzeba pojechać może tutaj, może w stronę bunkra. Tylko czy jest tutaj jakiś zjazd? Dobra, jest fantastyczny skrót. Prawie się zmieściłem między barierkami. O, i przeciwnik jest. Dobra. To jednak zmiana planów. Nie jadę w stronę bunkra. I uwaga, uwaga. Tak, są na bazie tutaj wydobywczej. O, jeszcze w drzewo wjechałem. Okej.
Jest. Tak, dobrze, odwróć się. Strzały w głowę. Pięknie. Okej. O, ładnie, ładnie, wychyl głowę. Dobrze. Ile mam tych hedzików? sześć na dziesięć? To jest jakiś scam. Och, jak mi przywalił. Dobra, no nic. Gdzie on uciekł? <laughs> Tego się nie spodziewał. Jest hedzik. osiem. Pięknie. dziewięć. dziesięć. What? <laughs> Dobra, to było, to było piękne. Przechodzimy do nowej gry. No i witam w zadaniu numer pięć. Musiałem niestety grę zrestartować, bo jak widzieliście, jednak celowanie do przeciwników z karabinu szturmowego <laughs> stojąc przed nimi, kiedy mają shotguna, <laughs> nie jest dobrym pomysłem. O nie, <laughs> powaliłem go. Ostatnie zadanie polega na pokonaniu dystansu w ciągu piętnastu sekund po otrzymaniu obrażeń. <laughs> Najlepsze, że gdybym nie dostał tego headshota, to zadanie bym wykonał. Otrzymałem obrażenia, no i uciekam. Zadanie zostanie wykonane, już mi coś tam wskakuje. No i to by było na tyle z zadań tygodnia dziewiątego. Mam nadzieję, że wam się podobały. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić lajka pod filmem, komentarze obejrzałam, obejrzałem. A jeśli chcielibyście dołączyć do naszego grona, to przypominam również o naszym Discordzie WazziGaming, link do niego znajduje się pod filmem, oraz o możliwości wsparcia poprzez YouTube'a, opcją Wesprzyj, albo całkowicie bezpłatnie kodem WazziGaming w sklepie. Nie zabieram wam więcej czasu, życzę miłego dnia czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!